Dobry wieczór Państwu. Dziękuję za zaproszenie i możliwość wspólnego zastanowienia się nad jednym z najpiękniejszych i najbardziej inspirujących elementów tradycji żydowskiej, nad szabatem. Chciałbym podzielić moje wystąpienie na dwie części. W pierwszej opowiem o tym, skąd wziął się szabat, jakie ma znaczenie historyczne i kulturowe oraz jak wygląda jego praktykowanie w tradycji żydowskiej. W drugiej części spróbujemy razem poszukać głębszego sensu szabatu, tego duchowego wymiaru, o którym tak pięknie pisał znany w Polsce żydowski filozof i teolog Abraham Joshua Heschel w słynnej książce Szabat. Bo choć na pierwszy rzut oka może się wydawać, że mówimy tylko o dniu wolnym, od pracy, od nauki, to w rzeczywistości szabat jest czymś więcej, o wiele więcej. Jest pewnym sposobem bycia, formą świętowania czasu, a nawet, jak mówi Heschel, jest pałacem w czasie. Słowo szabat pochodzi od hebrajskiego słowa szabat, co dosłownie znaczy odpocząć, przestać działać, usiąść. W Księdze Rodzaju czytamy, że po 6 dniach stwarzania świata Bóg odpoczął dnia siódmego od wszelkiego dzieła, które uczynił. Ten prosty, poetycki obraz jest fundamentem całej idei szabatu. To nie człowiek pierwszy wpadł na pomysł, że trzeba czasem zwolnić, lecz sam Stwórca ustanowił rytm pracy i odpoczynku.
W Dekalogu, czyli w 10 przykazaniach, przykazanie szabatu pojawia się w obu wersjach, zarówno w Księdze Wyjścia, jak i w Księdze Powtórzonego Prawa. W jednej wersji podkreślone jest naśladowanie Boga, bo Bóg odpoczął dnia siódmego, w drugiej zaś podkreślona jest troska społeczna, aby odpoczął twój sługa, twój wół, twój osioł. Widać więc, że od początku szabat miał podwójny wymiar, boski i ludzki, duchowy i społeczny. W tradycji żydowskiej szabat zaczyna się w piątek wieczorem, dokładnie o zachodzie słońca i trwa do sobotniego wieczoru, do momentu, gdy na niebie pojawią się trzy gwiazdy. To nie przypadek, że wszystko zaczyna się od zapalenia świec. Kobieta domu, matka, żona zapala dwie świece, przykrywa oczy i odmawia błogosławieństwo. Od tego momentu codzienność ustępuje miejsca świętości. Przez kolejne 25 godzin świat się zmienia. Nie dlatego, że ktoś coś buduje, lecz dlatego, że na chwilę przestaje budować. Nie wolno pracować. Nie wolno handlować. W tradycji ortodoksyjnej nie wolno nawet zapalać ognia ani podróżować. Nie dlatego, że praca jest zła, lecz dlatego, że jest czas na coś innego. Szabat to nie dzień lenistwa, ale dzień wolności. Wolności od przymusu działania. W piątkowy wieczór rodzina gromadzi się przy stole. Na obrusie stoją dwie świece, dwa bochenki chałki, symbol podwójnej porcji manny, którą Izraelici otrzymywali na pustyni przed szabatem, oraz kielich z winem do błogosławieństwa zwanego kiduszem.
Ojciec rodziny błogosławi dzieci, a następnie wszyscy śpiewają pieśń powitalną Lecha Dodi. Pójdź, mój miły, na spotkanie szabatu. W synagodze śpiewa się psalmy, czyta fragmenty Tory, modli się w atmosferze pokoju i święta. A potem przez cały dzień czas płynie inaczej. Nie ma zakupów, nie ma pracy. Jest modlitwa, wspólny posiłek, rozmowa, odpoczynek. W niektórych społecznościach mówi się, że w czasie szabatu człowiek staje się królem lub królową. Mężczyzna staje się królem, kobieta królową. Nie dlatego, że nagle stają się bogaci, lecz dlatego, że na jeden dzień przestają być sługami codzienności. Dla Żydów w diasporze, żyjących przez stulecia wśród narodów o innych zwyczajach i religiach, szabat był czymś więcej niż dniem odpoczynku. Był aktem tożsamości. Kiedy nie można było mieć własnej ziemi, świątyni czy państwa, pozostawał czas. Czas święty, którego nikt nie mógł odebrać. Niektórzy historycy mówią wręcz, że to nie Żydzi zachowali szabat, ale szabat, że zachował Żydów. Dzięki niemu mogli przetrwać wieki prześladowań, rozproszenia i asymilacji. Bo każda sobota przypominała, kim są i że świat ma sens, nawet jeśli wokół panował chaos. Przejdźmy teraz do drugiej części, tej duchowej. Abraham Joshua Heschel, na którym wspomniany dzisiaj Jan Paweł II często, do którego Jan Paweł II często się odwoływał w swoich tekstach, w swoich wystąpieniach. Wybitny żydowski filozof XX wieku, autor książki Szabat, pisał, że szabat nie jest zwykłym dniem wolnym od pracy.
To nie sobota w sensie kalendarzowym, ale pewien sposób doświadczania rzeczywistości. Heschel nazywa szabat pałacem w czasie, miejscem, które nie istnieje w przestrzeni, ale w rytmie życia. W świecie, w którym wszystko mierzymy przestrzenią, domem, samochodem, pieniędzmi, rzeczami. Szabat przypomina, że człowiek potrzebuje nie tylko miejsca, ale także czasu. Czasu, który nie jest środkiem do celu, ale samym celem. Jak pisze Heschel, szabat jest znakiem, że człowiek nie jest niewolnikiem czasu. Jest królem, który może przestać działać i po prostu być. Heschel odwraca naszą zwykłą logikę, gdzie święte są miejsca, świątynie, ołtarze, w niektórych tradycjach religijnych góry. Judaizm czyni świętym czas. Nie kamień, nie mur, ale chwila. W tym sensie szabat to nie tylko tradycja religijna, ale też genialna instytucja psychologiczna i duchowa. To dzień, w którym człowiek ma prawo powiedzieć: wystarczy. Nie muszę dzisiaj produkować, poprawiać, pędzić, osiągać. Mogę po prostu istnieć, być, patrzeć, rozmawiać. W języku Heschela szabat jest czasem, w którym nie tworzymy rzeczy, lecz spotykamy się z byciem. To bardzo bliskie temu, co dzisiaj nazwalibyśmy uważnością albo obecnością, tak kluczowymi kategoriami w wielu terapiach psychologicznych.
Proszę sobie wyobrazić zwykły piątek w Jerozolimie, w Nowym Jorku, ale też w przedwojennej Warszawie, w przedwojennym Białymstoku, pewnie w mniejszym zakresie w przedwojennym Ełku. Ruch uliczny, korki, ludzie zapracowani, pośpiech. A potem w pewnych dzielnicach nagle cisza. Sklepy zamknięte, świece w oknach, dzieci w białych koszulach, miasta, które jakby nie śpią, nagle na chwilę przymykają oczy. Heschel pisał, że dla Żydów ten moment jest jak spotkanie z ukochaną osobą. Szabat nie jest obowiązkiem, jest gościem. W modlitwach nazywa się go nawet oblubienicą. Dlatego powitanie szabatu ma charakter radosny, czuły. To czas miłości, nie zakazów. Trudno nie zauważyć, jak bardzo przesłanie szabatu jest aktualne dzisiaj. W świecie, który nigdy się nie zatrzymuje. Żyjemy w epoce, w której odpoczynek bywa uznawany za lenistwo, a brak produktywności za porażkę. Tymczasem Heschel mówi, człowiek, który nie potrafi odpocząć, staje się niewolnikiem własnego sukcesu. Szabat to duchowy bunt przeciwko cywilizacji nieustannej pracy. To dzień, w którym człowiek odzyskuje swoją godność. Nie dlatego, że coś zrobił, ale dlatego, że po prostu jest. I tutaj dochodzimy do pięknego paradoksu. Choć szabat jest ściśle żydowskim świętem, jego przesłanie ma charakter uniwersalny. Każdy z nas, niezależnie od religii czy światopoglądu, potrzebuje chwili, w której może wyjść z rytmu codzienności i odzyskać sens. Heschel pisał, że świat nowoczesny cierpi na duchowe niedożywienie. Produkujemy coraz więcej rzeczy, ale coraz mniej chwil.
Szabat przypomina, że człowiek nie żyje tylko przestrzenią, ale także czasem. I że czas może być święty, jeśli potrafimy go przeżywać uważnie. Chciałbym zakończyć słowami samego Heschela. 6 dni w tygodniu dążymy do ujarzmiania świata. Siódmego dnia próbujemy ujarzmić samych siebie. Szabat jest więc nie tylko dniem odpoczynku, ale też duchową lekcją pokory. Uczy nas, że świat może istnieć bez naszej ciągłej ingerencji, a my możemy istnieć bez ciągłego działania. W tradycji żydowskiej mówi się, że kto zachowuje szabat, ten smakuje przedsmak wieczności. Nie chodzi tu o metafizykę. Chodzi o doświadczenie chwili, w której czas przestaje gonić, a człowiek przestaje uciekać. I może właśnie tej umiejętności zatrzymania się najbardziej potrzebujemy w dzisiejszym świecie. Bo dopóki nie nauczymy się odpoczywać, nie zrozumiemy, po co pracujemy. Dziękuję Państwu za uwagę. Życzę wszystkim, żeby każdy miał swój mały szabat, chwilę ciszy, w której można odetchnąć, spotkać z bliskimi i z samym sobą.